Więcej serca.
I mniej barier.
A naszym gościem jest doktor Irga Jaworska, pełniąca obowiązki szefa Kliniki Pediatrii, Hematologii i Onkologii. Dzień dobry pani doktor, witam.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Ilu aktualnie podopiecznych znajduje się pod waszą opieką?
Pod naszą opieką znajdują się dzieci zarówno te, które dopiero mają rozpoznanie choroby nowotworowej, jak i te, które kontynuują leczenie, jak i te, które je zakończyły, a muszą mieć badania kontrolne. To jest sporo ponad dwieście dzieci. Natomiast aktualnie w klinice hospitalizowanych jest kilkadziesięcioro spośród nich.
I, mhm, jak bardzo zmieniło się wasze życie, wasze personelu, rodziców, no ale przede wszystkim chorych pacjentów, tych najmniejszych w sytuacji pandemicznej. Wiemy, że w ogóle szpitale w tej chwili w ostrych restrykcjach, aż trudno mi sobie wyobrazić, jak to wygląda w waszym przypadku.
Znaczy staramy się, żeby dla naszych dzieci zmieniło się jak najmniej. Oczywiście nie jest to możliwe, natomiast staramy się, żeby te warunki, które mamy teraz, przypominały te warunki sprzed pandemii. To, co robimy, żeby naszym dzieciom zapewnić bezpieczeństwo, a równocześnie nie narażać ich na rozdzielenie z rodzicami, to przesiewowe badania w kierunku zakażenia SARS-CoV dwa, które dawane są dzieci przyjmowane na oddział i opiekunowie. Czyli jeżeli mama z dzieckiem jest przyjmowana do kliniki, to takie badania ma wykonywane.
Czyli
I nie wyobrażamy sobie sytuacji, w której dzieci były rozdzielone z rodzicem.
no przecież takich sytuacji nie brakuje. Z, z całej Polski płyną sygnały i to czasami dotyczące tych najmniejszych dzieci, które dopiero przyszły na świat. Cieszę się, że u nas tak to wygląda, jak pani mówi. No to zajrzyjmy w takim razie do serca tej waszej kliniki. Ja pamiętam czerwiec dwa tysiące piątego roku, bo byłam jako młoda wówczas reporterka na hucznym oddaniu niezwykle nowoczesnego szpitala. Wówczas nawet w prasie używano takiego sformułowania najpiękniejszy szpital świata. Chodzi o klinikę hematologii i onkologii dziecięcej. Rzeczywiście wówczas na owe czasy był to budynek niezwykle nowoczesny, no ale umówmy się, to było szesnaście lat temu niemal. Budynek od jakiegoś czasu wymagał pilnego remontu i ten remont właśnie się rozpoczyna. Jak duża to jest inwestycja?
Znaczy to jest ogromna inwestycja, a remont jest w rozkwicie. Także mamy nadzieję, że to nie jest początek, tylko że już osiągnęliśmy apogeum i teraz będziemy się zbliżać do końca remontu i że będziemy mogli wrócić do naszego wyremontowanego, pięknego budynku. Gdyż teraz nie dość, że w warunkach pandemii, w kowidzie musimy się zmagać z zakażeniami, no to jeszcze musieliśmy się rozdzielić na kilka małych oddziałów po to, żeby w trakcie remontu dzieci nie przebywały w remontowanym budynku. To jest ogromna inwestycja. Te inwestycje prowadzi tutaj nasz szpital.
Mamy bardzo, bardzo wiele ciekawych rozwiązań, na które czekamy, o których marzymy i które właśnie się teraz realizują. No ale wiadomo, że mamy jeszcze wcześniej COVID i, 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 i sytuacje wielu szpitali są, są, są trudne. My jesteśmy i tak w dobrej sytuacji, że ten remont, który był potrzebny przede wszystkim naszym dzieciom, ich rodzicom, no i nam, że mimo tej ekstremalnie trudnej sytuacji się dzieje, się toczy.
No właśnie, to jest bardzo dobra informacja, bo jak tak patrzę rzeczywiście na zakres prac, który Państwo zapl- zaplanowaliście, no to od instalacji teletechnicznych przez prace budowlane, pracę na instalacji elektrycznej, pracę na instalacji wodno-kanalizacyjnej, no to jest w ogóle początek tego wszystkiego, a potem trzeba będzie jeszcze uzbroić w nowoczesne rozwiązania technologiczne ten oddział. Poprzedni budynek kliniki powstał między innymi dzięki wsparciu Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej Porozumienie Bez Barier. Dzisiaj przy budowie, a właściwie no remoncie i wyposażeniu nowego budynku kliniki współpracujecie z Fundacją z Pompą. Znamy historię fundacji, której kibicujemy od samego początku. Wiemy, że powołali ją do życia rodzice, których pociechy walczyły na waszym oddziale z chorobą nowotworową. To rodzice tam właśnie z dziećmi spędzali też długie miesiące, poznając te bolączki kliniki od środka. Czym dla was, dla strony szpitala jest taka fundacja, ich wsparcie, wasza współpraca?
Znaczy przede wszystkim chciałam powiedzieć, że my mówiąc o Fundacji z Pompą, mimo że ta nazwa jest nam bardzo bliska i to jest bardzo miła nazwa, my nie mówimy o tej fundacji Fundacja z Pompą, my mówimy nasza fundacja. To jest nasza fundacja, to są nasi rodzice, to są nasze dzieci i tak naprawdę traktujemy ich jak kogoś nam niezwykle bliskiego, jak kogoś, kto właśnie zna od podszewki rzeczywistość szpitalną, kto zna nasze potrzeby i kto przede wszystkim jest niezwykle otwarty na wszelkie propozycje zgłaszane przez nas.
Mhm.
To my mówimy, czego nam brakuje, to my prosimy o pomoc. My, mam na myśli personel przede wszystkim pielęgniarski, lekarzy, ale i rodziców, którzy są na oddziale. My mówimy to i oni na to reagują. I to jest cudowne właśnie w tej fundacji, że, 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 że oni są tak blisko nas. I w tej trudnej sytuacji, w sytuacji, kiedy potrzebny nam jest remont, a wiadomo, że to, co nowoczesne, to, co bardzo nowoczesne, to bezpieczne i bardzo bezpieczne, to po prostu bardzo dużo kosztuje. I tutaj ponownie fundacja jest blisko nas i ponownie wraz z naszym szpitalem, wraz z nami pomaga nam realizować nasze marzenie o szpitalu, który będzie nie tylko najpiękniejszym szpitalem świata, ale przede wszystkim najbezpieczniejszym, najwygodniejszym, takim, gdzie po prostu tylko można zdrowieć.
A, no właśnie, bo patrzę na to, co fundacja zamierza w ramach remontu, między innymi wyposażyć oddział chemioterapii w nowe łóżka dla pacjentów, ale także wyposażyć oddziały hematologii i chemioterapii w nową zabudowę sal chorych, gabinetów lekarskich, pielęgniarskich, wesprzeć szpital w remoncie, finansując nowoczesny system paneli nadłóżkowych. No i wczytałam się w to. Zaczęłam szukać w internecie. Ten opis wygląda jak jakiś opis wyjęty ze statku kosmicznego. Pani doktor, co to jest ten nowoczesny system paneli nadłóżkowych? Chodzi szczególnie o możliwość wzajemnego przyzywania czy komunikacji w obie strony, pacjent-personel, przy czym personel wcale nie musi siedzieć na przykład w tak zwanej dyżurce.
Oczywiście to jest, dla mnie to też szczerze mówiąc brzmi trochę jak wyciąg, wyjątek z, z Odysei <laughs> Kosmicznej, natomiast, natomiast jak to wygląda w praktyce? W praktyce po prostu jesteśmy cały czas z naszym pacjentem i jego rodzicem. Cały czas go nie tylko widzimy, słyszymy, możemy natychmiast reagować na jego jakiekolwiek, na niepokojące objawy zgłaszane czy przez dzieci, czy przez rodziców. I to, co jest istotne teraz, tym bardziej w czasie pandemii, nie musimy do tego pacjenta, nie musimy przy nim być, żeby wiedzieć, co się z nim dzieje. To działa w dwie strony. My możemy poprosić o coś pacjenta czy rodzica, ale ten pacjent i rodzic może w ten sam sposób skomunikować się z personelem. Ten, te oddziały są dość duże, te odległości są dość spore, w związku z tym taki nadzór bezpośredni, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy dziecko jest ekstremalnie ciężko chore, on jest wyjątkowo, wyjątkowo nam potrzebny. A to co, czyli to jest jakby kwestia tego bezpieczeństwa dziecka na oddziale, bezpieczeństwa.
Czyli pani doktor, przepraszam, że wchodzę w słowo, czyli to rozumiem, że będzie polegało na tym, że pani personel, czyli panie pielęgniarki, personel lekarski na przykład przebywa w sali na drugiej, na drugim końcu korytarza, dziecko czy rodzic potrzebują pomocy i rozumiem, że w momencie, kiedy jakoś próbują się z wami komunikować, to lekarz w dowolnym miejscu, w dowolnej sali ten komunikat może odczytać.
Mhm. Oczywiście. Tak, oczywiście i może natychmiast na ten komunikat, na to prośbę, na to wołanie zareagować.
Mhm.
I to jest jakby no, w kwestii, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszych pacjentów, to jest nieoceniona, nieoceniona pomoc. To, co pani wspomniała o zabudowie, to brzmi trochę mniej atrakcyjnie, prawda, niż czy łóżka, mniej atrakcyjnie niż te kosmiczne, kosmiczne urządzenia.
Ale te łóżka też są kosmiczne.
Natomiast łóżka, tutaj padło, że łóżka są przeznaczone dla oddziału chemioterapii dziecięcej, a dlaczego nie dla hematologii? Bo hematologia już dostała w Fundacji z Pompą właśnie te same kosmiczne łóżka, a wiemy, że dziecko, chore dziecko spędza w tym łóżku całe noce, ale niejednokrotnie też i całe dnie i dlatego byłoby tak wspaniale, gdyby te noce i dnie upływały w wygodnych, bezpiecznych, bezpiecznych warunkach. I te łóżka właśnie takie są. My już je przetestowaliśmy od kilku miesięcy, a może już nawet dłużej testujemy te łóżka i nasi pacjenci są no, niezwykle z nich zadowoleni.
Mhm.
Niebawem będziemy mogli wesprzeć tę gigantyczną inwestycję. Mówię gigantyczną, bo nawet nie chcę pytać, ile będzie kosztowało, będą kosztowały te prace budowlane, instalacyjne i tak dalej. Wiem, że jeśli chodzi o stronę fundacyjną, to łóżka, szafki to jest koszt około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Te systemy monitoringu siedemset tysięcy.
Oczywiście
To są gigantyczne kwoty.
tak, to prawda, natomiast no liczymy tak jak zawsze, nigdy nie zawiedliśmy się na fundacji, nigdy nie zawiedliśmy się też na wszystkich tych, którzy nam dobrze życzą i którzy wiedzą, że wykonujemy swoją pracę z poświęceniem i, i po prostu, że w tych lepszych, bezpieczniejszych, wygodniejszych warunkach jeszcze będziemy mogli efektywniej leczyć naszych pacjentów, którzy w przeważającej części, w przeważającej części mają, mają szansę na całkowite wyleczenie. Czyli leczymy po to, żeby dziecko wróciło do szkoły, żeby potem mogło założyć rodzinę. Leczymy po to, żeby dziecko zapomniało o swojej chorobie. Natomiast należy pamiętać również, że w sytuacji, kiedy nie możemy dziecku pomóc, również takim dzieciom, a może na, przede wszystkim tym dzieciom należą się optymalne warunki. Jeśli nie mogą być w domu, to my jesteśmy dla nich domem. Zresztą w ogóle wydaje mi się, zresztą w ogóle wydaje mi się, że, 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 że nasze dzieci, bo mówimy nasze dzieci, no traktują to miejsce jako swój drugi dom i dlatego tak ważne byłoby, żeby był to dom nie tylko piękny, ale i bezpieczny i wygodny.
No i to Otóż to i udaje się tę piękną płaszczyznę gdzieś zbudować. Udało wam się, Klinika Pediatrii, Hematologii i Onkologii wraz z Fundacją z Pompą. Już niebawem ruszy specjalnie dedykowana zbiórka poświęcona właśnie wpłatom na remont, o którym dzisiaj pani opowiadała.
Tak, to jest, to jest nasze najbliższe ambitne zadanie. Taki, taka zbiórka wkrótce, wkrótce ruszy i no nie wątpię, że będziemy tutaj mogli jeszcze się spotkać i o niej opowiedzieć i oczywiście poprosić, poprosić wszystkich Państwa o, o pomoc.
Zdecydowanie. Dziękuję pani bardzo serdecznie za te informacje.
Dziękuję również.
Trzymam kciuki, żeby ten remont zakończył się jak najszybciej w ciągu tych planowanych kilku miesięcy. No i czekam na te kosmiczne rozwiązania. Mam nadzieję, że mali pacjenci jeszcze dodatkowo poczują się zaopiekowani. Dziękuję raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Do usłyszenia. Doktor Irga Jaworska, pełniąca obowiązki szefa Kliniki Pediatrii, Hematologii i Onkologii.